Witam wszystkich. Przysłowie mówi, że potrzeba jest matką wynalazków. W ten to właśnie sposób powstała rozpałka Robinson, którą chcę Wam zaprezentować. Produkt o takich właściwościach nie był do tej pory dostępny na rynku. Dla osób zajmujących się ekstremalnym survivalem będzie to może zbyt prosty sposób na rozpalenie ogniska. Dla wszystkich innych, dla których umiejętność rozpalania ognia nie jest ideą samą w sobie, jest to produkt idealny. Ja szeroko rozumianą turystyką zajmuję się już kilkadziesiąt lat. W tym czasie rozpaliłem wiele ognisk, ale mam też zaliczone w tej dziedzinie kilka porażek. Do skutecznego rozpalenia ognia, oprócz tlenu i paliwa, czyli chrustu, potrzeba dwóch rzeczy. Po pierwsze, źródła ognia. Z moich doświadczeń wynika, że najlepszym źródłem ognia jest krzesiwo magnezowe, które działa w każdych warunkach. Zapałki i zapalniczka leżały już u źródeł moich porażek. Niestety rozpalenie ognia za pomocą krzesiwa magnezowego bez skutecznej rozpałki, zwanej też hubką, bywa trudne, a czasami wręcz niemożliwe. Zależy to od warunków pogodowych i umiejętności delikwenta walczącego o ogień. Problem ten rozwiązuje rozpałka Robinson, która jest zupełnie niewrażliwa na zamoczenie. Aby nie przedłużać tej prezentacji, przygotowałem wcześniej podpałkę z dostępnych w okolicy materiałów oraz trochę paliwa. Wystarczy włożyć niewielką część hubki pod przygotowaną rozpałkę i wykrzesać iskrę. I ognisko mamy kilka minut.
A teraz pokażę Wam, dlaczego ta rozpałka jest lepsza niż inne. Nawet gdy nam się przydarzy całkowite zamoczenie rozpałki, na przykład podczas wywrotki kajakiem, po wylaniu wody, wyciśnięciu reszty, mamy cały czas w 100% sprawną rozpałkę.